Poniedziałek, 13 maja, do przemówień mnie nastraja, moi drodzy, jadę sobie z ładunkiem do Niemiec. Z okolic Sztokholmu jedziemy przez Szwecję drogą E4. No i tak, przed chwilą zatrzymałem się na parkingu, aby wyeliminować dziwny dźwięk, który się wydobywał gdzieś z tyłu. Były to narzędzia do zmiany koła, które są pod siedzeniem, stukały o siebie i takie stukanie było słychać na poprzednim filmiku. To znaczy nie wiem, kiedy ten filmik będzie dany, także to był filmik o blokach, tak, o mieszkaniu w blokach i tak dalej. A ten filmik będzie o strachu. Strach jest wielkim przyjacielem elit rządzących, tak? On trzyma nas za twarz. To znaczy mnie już nie, tak? Bo ja się wydostałem, chociaż też kiedyś się bałem, wiecie. Ktoś napisał mi, że świat nie jest czarno-biały. Ja powiem tak, no jest trochę. Jeżeli weźmiecie szachownicę, tak, aby zagrać w szachy, to tam macie czarnych i białych, nie? Ci czarni, ci, którzy są na czarno ubrani, oni są na plebanii, nie? <laughs> A ci ubrani na biało starają się, żeby każdy wyszedł cało, nie? Czyli to są ci, którzy dbają o ciało, ci, którzy są ubrani na biało, a ci na czarno nie pracują na darmo, nie? To znaczy tak, fajnie się to rymuje wszystko, ale do rzeczy, do rzeczy. Otóż kiedyś na początku jeszcze jeździłem przez Francję, zauważyłem, że w każdej wioseczce, gdzie tylko są jakieś domy, są dwa, jakby to powiedzieć, dwa budynki, tak, zapewnione. Jednym budynkiem to był kościół, a drugim budynkiem apteka, czyli to odzwierciedla właśnie rozstawienie figur na tej szachownicy, tak? Czarni i biali się razem dobrali, tak? I oni... Musimy zrozumieć, jak działa mafia, tak? Mafia działa tak, że jeżeli masz jakąś restaurację, jakiś biznes, tak? Przychodzi mafia i oferuje ci ochronę tego wszystkiego przed bandytami, tak? <laughs> Czyli musisz zapłacić comiesięczny haracz, tak? Aby ci tego nie zniszczyli. Bo jak nie zapłacisz, <clears throat> no to przyjdą i dorobek twego życia zniszczą, nie? Tak działa mafia. Ona działa generalnie przez strach, tak? Przez zastraszanie.
No i teraz ten sam mechanizm możemy odnaleźć, moi drodzy, u czarnych i u białych, nie? Człowiek boi się, że umrze, boi się śmierci. To jest naturalne, tak? Każdy chce żyć jak najdłużej. I ci na biało ubrani często rzucają różne zaklęcia, tak? Typu, te tabletki musi pan brać do końca życia. Albo zostało panu 5 miesięcy życia, tak? Jeżeli w to uwierzysz, no to jest po tobie, tak? Ważne jest, żeby nie wierzyć ślepo w to, co mówią ci na biało ubrani, tak? Ci na czarno ubrani, oni zaś wyciągają pieniądze z ciebie, używając strachu przed śmiercią i co będzie później, tak? Więc oni sobie zorganizowali system żniw pieniężnych, tak? Aby po prostu kosić społeczeństwo z kasy. Dlatego są właśnie dwie instytucje w każdym mieście zapewnione, tak? Apteka, aby utrzymać człowieka na chodzie, aby przychodził do tej apteki często i tam zostawiał swoje ciężko zarobione pieniądze, oraz kościół, aby robił to samo, tak? No i jedni i drudzy, gdyby nie istnieli, to byśmy się lepiej mieli, tak? Kiedyś leczono ludzi ziołami i ci, którzy to robili, przekazywali wiedzę potem swoją dalej, tak? Następnym pokoleniom i tak to się działo. Może nie było to takie natychmiastowe wyleczenie, że połkniesz pigułkę, jesteś zdrowy, tak? To zapewnił system współczesny, tak? Aby do fabryki pójść i dalej produkować, tak? Czyli nie chorować. Ale te współczesne leki, one nie leczą, nie? One utrzymują człowieka w stanie używalności, tak? Aby on po prostu no, był na chodzie, tak? Przychodził i płacił dalej. Tak samo ci na czarno ubrani, oni nie zapewniają zbawienia, nie? Tam jest ośrodek zwiedzenia po prostu. Urodziłeś się, niosą cię, żeby cię pokropić, nie pytając cię o zdanie. No i jest pieniędzy za to branie, tak? Potem, kiedy jest komunia, bierzmowanie, potem bierzesz ślub, płacisz za wszystko. Potem, kiedy umierasz i też płacą za to wszystko rodzina. No i kiedy leżysz już w ziemi, kasa wciąż z ciebie wychodzi, tak? Ponieważ opracowali system tak zwanego czyśćca, no i wychodzi potem, przychodzi rodzina, płaci na mszę za ciebie i tak więc ciebie już nie ma, ale wciąż płacisz, tak? Poprzez swoją rodzinę I to właśnie wszystko działa poprzez strach, tak? Tak samo ZUS, czyli Zakład Ubezwłasnowolnienia Społeczeństwa, tak? Tak samo działa, nie? Po prostu, no a co będzie na starość? A z czego będziesz żył? I kasują co miesiąc po prostu haracz, nie? A jeżeli nie doczekasz swojej starości po prostu, bo ktoś połamie ci kości, w wypadku samochodowym zginiesz i tak dalej, twoje pieniądze przepadają, tak? Nie ma tego, co płaciłeś. A dlaczego nie ma? Powinno być dla twojej rodziny, dla twoich dzieci, nie? W końcu to są twoje pieniądze. Ja podobno mam dług w ZUS-ie, około 10 tysięcy, ale to chyba sam u siebie mam dług, co? Bo to są moje pieniądze, tak czy nie? Na wszystko się godzimy, tak? Na wszystko się zgadzamy. Kiwamy głowami, tak? Do góry i na dół, jak te pieski, które kiedyś były takie modne. Stawiało się pieska na desce rozdzielczej, czy z tyłu na półce w samochodzie i on tak się huśtał i tą głową tak kiwał, nie? Do góry i na dół, nie? Także wszystko to mamy na własne życzenie, moi drodzy, tak? No i a jest zbawienie, tak? Dostępne. Jest też uzdrowienie, za które zapłacił Pan Jezus na krzyżu, tak? Wystarczy w to uwierzyć, modlić się i po prostu, jak to powiedzieć, no przyjąć tą ofiarę, tak? Która została zapłacona za ciebie. Ci czarni zmuszają cię, abyś co niedzielę pukał się w piersi i mówił: moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. To w takim razie ta ofiara na Golgocie była bez znaczenia, tak? Skoro ciągle twoja wina. Pan Jezus zapłacił za twoje grzechy raz, już dokonało się, nie? Nie trzeba płacić co niedzielę, czy tam ileś, nie wiadomo, razy. Moi drodzy, chodzi o to, że strach właśnie, strach jest sprzymierzeńcem tych, którzy nas kontrolują, tak? No i piękne zdanie kiedyś usłyszałem na jednym szkoleniu w LR-ze, w firmie LR. Jeden człowiek wyszedł, taki menedżer z Francji, powiedział, chyba z Francji on był, tak, że 95% rzeczy, których się obawiamy, nigdy się nie wydarzy i to jest prawda. Także ja też kiedyś byłem pod wpływem strachu, wiecie, ale potem spadłem z rusztowania i byłem troszeczkę poza ciałem i od tamtej pory już się więcej nie bałem, także <clears throat> mnie się nie da obezwładnić strachem, wiecie. Próbowali, w okno śnieżkami mi rzucali i tak dalej. <laughs> Także jak na szachownicy, moi drodzy, jedni koszą cię w trosce o tak zwane zdrowie, a drudzy koszą cię W sensie takim, że no duchowym, tak, że tak powiem. Także jedni i drudzy zabijają tak naprawdę, nie? Jedni zabijają duchowo, drudzy zabijają ciało. Kiedyś czytałem, że setki tysięcy ludzi umiera w Ameryce na skutek właściwie podanych leków, nie? Także tak, to są tak zwane leki, nie? Fajnym przykładem jest kobieta z Biblii, która chorowała na krwotok wewnętrzny. Dużo lat chorowała, chorowała, dużo pieniędzy miała, wiecie. I chodziła do lekarzy, tak? Leczyła się, nie? W cudzysłowie leczyła się, nie? Czy się zmieniło coś? Oczywiście, że się zmieniło. Na skutek tego leczenia jej portfel doznał uszczuplenia, tak? Po prostu cały majątek straciła, bo do lekarzy chodziła, nie? A w końcu dotarła do tego prawdziwego lekarza, który powiedział jej, że twoja wiara cię uzdrowiła, tak? Niewiasto. Także to się nie zmieniło, moi drodzy. Czytałem książkę pana, jak on się nazywa, moi drodzy, już wam powiem. Pauza. Jestem znowu, musiałem sobie znaleźć, wiecie, nazwisko autora. Joseph Murphy nazywał się ten, który napisał książkę Potęga podświadomości. Dostałem od szwagra w prezencie, wiecie, i czytałem ją. Jest dość dobra. Mówi nam o tym, jak działa mechanizm świadomości, podświadomości, jak to wszystko funkcjonuje. I ta książka zmieniła życie wielu ludzi na świecie, wiecie. Potęga podświadomości, polecam, Joseph Murphy, to był religioznawca, tak? Tam dużo, dużo cytuję Boże Słowo w tej książce i tak dalej, ale powiedział tam taką rzecz, że lekarz potrafi, używając sugestii, wmówić nam chorobę, wiecie? I tak to działa, moi drodzy, tak to działa. Także mój szwagier, mam dwóch szwagrów, wiecie? Jeden właśnie górnik, który też kupuje suplementy w LR. Kiedyś kilka razy w roku bywał w szpitalu na zapalenie płuc. I ten szpital jakoś mu nie pomógł, nie? Ani razu, tylko tam go troszeczkę podkurowali, żeby szedł dalej, no ale to potem zaczął spożywać, może wam pokażę, kolostrum. O właśnie, kolostrum. Zarejestrował się w firmie LR, no i od tamtej pory już nie bywa w szpitalu. No był teraz ostatnio, bo wrócił z Tajlandii, coś tam się stało, ale gdzieś tam się uderzył jadąc motorkiem w tej Tajlandii, tak, w nogę czy gdzieś i coś tam się porobiło. No ale już z powodu zapalenia płuc nie. Także Oczywiście, no bo nam się wmawia tak, że gdyby nie szczepionki, to byśmy nie przetrwali i tak dalej, nie? Ale co robili Indianie, co robili czarnoskórzy w Afryce, tak? Oni jakieś mieli metody, nie? Leczenia, tak? Dobre, tylko ta rockefellerowska cywilizacja, już nie powiem medycyna, ale cała cywilizacja rockefellerowska oparta na korporacjach i na właśnie koszeniu kasy, nie? Z ludzi masy, więc wyeliminowała tamte sposoby, nie? Dranie, którzy knują w Watykanie, oni tam mają wszystkie księgi pochowane, tak? I palili na stosach tych wszystkich tak zwanych szarlatanów, nie? To byli ci, którzy leczyli ziołami, nie? Skutecznie wszystkie choroby, tak? Oni zostali paleni na stosach, nazywani szarlatanami, jakimiś tam innymi obelgami, tak? Aby przejąć kontrolę, moi drodzy. Także dlatego ja nie jestem pod tym wpływem, wiecie, czarnych ani białych, tak? Ja się wydostałem i czuję się wspaniale, moi drodzy, ponieważ wiem, jak to wygląda z boku, tak? Wystarczy wyjść z tego i spojrzeć z boku. Także strach nie jest naszym sprzymierzeńcem, tak? On jest sprzymierzeńcem tych, którzy pragną nas kontrolować. Także moją radą dla ciebie, jeżeli tego słuchasz w ogóle, przestań się bać. Ja kiedyś, wiecie, to przetestowałem na sobie, wiecie, kiedy byłem dzieciakiem, nastolatkiem, nie? I raczej unikałem bójek i takich rzeczy, nie? Raczej, wiecie, nosiłem długie włosy, słuchałem muzyki i taki byłem bardziej, no, nie wiem, jak to nazwać, no. Nie szukałem, nie byłem z tych, którzy się biją gdzieś tam, tak? Albo szukają sytuacji, żeby się z kimś pobić, tak? No i zawsze jak widziałem takich byczków, jak szli chodnikiem, to schodziłem, szedłem chodnikiem naprzeciwko nich, mijałem ich, to schodziłem im z drogi, nie? Troszkę się bałem, tak? I tak dalej, no. Ale pewnego dnia postanowiłem, że spróbuję, że przetestuję, tak? I kiedy szło takich dwóch naprzeciwko mnie, ja szedłem środkiem chodnika i do góry podniosłem głowę, tak? Tak dumnie jakby. Wiecie, co się stało? Oni zeszli na bok. I od tamtej pory już przestałem schodzić na bok, tak? <laughs> Strach to jest, wiecie, narzędzie diabła, aby kontrolować człowieka, tak? Także nie bój się, kolego, nie bój się niczego. Wszystkiego dobrego od zawodowego.